Typowe dla astmy jest występowanie napadów duszności i kaszlu, często w nocy i nad ranem. Pomiędzy napadami większość chorych nie odczuwa żadnych objawów. Typowe objawy astmy: duszność, kaszel, ściskanie w klatce piersiowej, świszczący oddech. Objawy astmy mają najczęściej charakter napadowy. Pomiędzy napadami większość chorych nie odczuwa żadnych dolegliwości. Duszność i kaszel ustępują samoistnie albo po leczeniu. Zwykle wystarcza przyjęcie szybko działającego leku rozkurczającego oskrzela. U niektórych chorych jedynym objawem astmy jest uporczywy kaszel, mówimy wtedy o tak zwanym wariancie kaszlowym astmy. Częstość i nasilenie objawów. Częstość i nasilenie objawów różni się znacznie w zależności od stopnia kontroli, opanowania astmy. Jeżeli astma jest niekontrolowana, objawy występują nawet codziennie, częściej niż dwa razy w tygodniu, budzą chorego w nocy i utrudniają życie i pracę. Czynność płuc oceniana za pomocą spirometrii lub pomiaru P E F jest często nieprawidłowa, F E F jeden lub P E F osiemdziesiąt procent wartości należnej lub w przypadku P E F osiemdziesiąt procent wartości najlepszej dla danego chorego. U chorych z niekontrolowaną astmą mogą również występować ciężkie zaostrzenia choroby, wymagające leczenia w szpitalu. Na szczęście u większości chorych leczenie pozwala na osiągnięcie kontroli astmy, zapobieganie objawom i zaostrzeniom choroby. Warunkiem osiągnięcia kontroli astmy jest jednak regularne stosowanie leków przeciwzapalnych. Astma jest pod kontrolą, jeżeli objawy występują sporadycznie, rzadziej niż trzy razy w tygodniu, napady astmy nie budzą chorego w nocy i nie przeszkadzają w codziennym życiu i nie ma zaostrzeń choroby. Kaszel. Kaszel u chorych na astmę jest zwykle suchy, bez odkrztuszania plwociny. Tylko czasami napad kaszlu kończy się odkrztuszeniem niewielkiej ilości białawej, gęstej plwociny. Kaszlowi często towarzyszy duszność. Niekiedy chory wkaszliwuje się w napad astmy, na początku pojawia się kaszel, który narasta, i w końcu dołącza się duszność i świszczący oddech. Napady kaszlu mogą budzić chorego w nocy. U niektórych chorych kaszel to jedyny objaw astmy. Jest to T Z W, wariant kaszlowy astmy. Pamiętaj jednak, że nie każdy przewlekły kaszel jest objawem astmy. Odróżnienie chorób powodujących kaszel nie jest proste. Jeżeli kaszel utrzymuje się przewlekle poza okresem przeziębień, konieczne jest zgłoszenie się do lekarza, który na podstawie objawów może zlecić odpowiednią diagnostykę.
Uczucie ściskania w klatce piersiowej. Uczucie ściskania w klatce piersiowej najczęściej towarzyszy duszności. Wielu chorych opisuje je, mówiąc o obręczy, która opasuje klatkę piersiową i nie pozwala swobodnie oddychać. Pamiętaj, że ból w klatce piersiowej nie jest objawem astmy. Jeżeli odczuwasz ból w klatce piersiowej, zwłaszcza niezwiązany czasowo z napadami astmy, na przykład pieczenie za mostkiem, bóle w dolnej połowie klatki piersiowej, ból nasilający się przy głębokich wdechach, zgłoś się do lekarza. Świszczący oddech. Świszczący oddech to również objaw towarzyszący duszności. Zwężenie oskrzeli, które jest przyczyną napadu astmy, w większym stopniu utrudnia wydech niż wdech. W czasie napadu wydech może być wyraźnie wydłużony, powietrze z płuc przeciska się przez zwężone oskrzela. Mogą temu towarzyszyć świszczące dźwięki. Lekarz ocenia ich obecność i nasilenie podczas osłuchiwania płuc stetoskopem. Niekiedy świsty są jednak tak głośne, że słyszy je sam chory lub nawet jego otoczenie. Czynniki wywołujące napady astmy. Typowe dla astmy jest występowanie napadów duszności i kaszlu w nocy i nad ranem. Objawy nocne nie występują jednak u wszystkich chorych. Duszność często występuje po wysiłku fizycznym, napad rozwija się zwykle po zakończeniu wysiłku. Inne czynniki powodujące napady duszności to, u chorych na astmę atopową, o podłożu alergicznym, kontakt z alergenem, na który chory jest uczulony, N P, narażenie na kurz, pyłki roślin lub wejście do pomieszczenia, gdzie przebywał kot, czynniki drażniące, na przykład aerozole, opar farb, które mogą być związane z narażeniem zawodowym, stres lub silne emocje, dym tytoniowy, palenie czynne lub bierne narażenie na dym tytoniowy, zanieczyszczenia powietrza, niektóre leki, N P, kwas acetylosalicylowy lub inne niesteroidowe leki przeciwzapalne. Dłużej trwające zaostrzenia astmy często są spowodowane przez zakażenia wirusowe górnych dróg oddechowych. U około połowy chorych astma ma tło atopowe, czyli wiąże się z uczuleniem na pospolicie występujące w środowisku alergeny, na przykład pyłki roślin. W takich sytuacjach objawy astmy mogą się nasilać w okresie pylenia, na przykład wiosną lub wczesnym latem.
U niektórych z tych chorych poza okresem pylenia objawy astmy zupełnie nie występują. Chorzy na astmę atopową często mają objawy innych chorób alergicznych, na przykład nieżytu nosa i zapalenia spojówek. W celu zdiagnozowania uczulenia wykonuje się testy skórne albo oznacza we krwi stężenie przeciwciał I G E swoistych dla poszczególnych alergenów. Chorzy uczuleni na pyłki roślin powinni zapoznać się z kalendarzem pylenia. Dzięki niemu można sprawdzać, kiedy stężenie pyłków roślin w powietrzu jest największe. Inne alergeny, które często powodują objawy u chorych na astmę, to alergeny roztoczy kurzu domowego, pleśni, karaluchów oraz kota. Jeżeli przeprowadzone badania wykazały uczulenie na konkretne alergeny, warto pamiętać o metodach unikania narażenia. Są one różne w zależności od alergenu powodującego uczulenie. Zakażenia wirusowe dróg oddechowych, przeziębienia mogą powodować zaostrzenie albo pogorszenie kontroli astmy. Jeżeli przeziębienia trwają dłużej niż dziesięć dni albo powodują objawy astmy, należy powiedzieć o tym lekarzowi podczas następnej wizyty. Wspólnie możecie ustalić modyfikację leczenia astmy na czas przeziębień, która zapobiegnie niekorzystnym objawom ze strony oskrzeli. Właściwe leczenie pozwala zapobiec występowaniu duszności i kaszlu powodowanych przez wysiłek. Często konieczne jest profilaktyczne przyjmowanie leku. Wysiłek jest jednym z częstszych bodźców powodujących wystąpienie objawów astmy, które zwykle pojawiają się tuż po jego zakończeniu. Objawy występują częściej, gdy powietrze jest zimne i suche, dlatego częściej występują, na przykład podczas uprawiania narciarstwa biegowego, niż podczas pływania na basenie. U niektórych chorych powoduje to niechęć do czynnego trybu życia i uprawiania sportu. To błąd. Wysiłek, czynne, aktywne życie i uprawianie sportu są jak najbardziej wskazane. Właściwe leczenie pozwala zapobiec występowaniu duszności i kaszlu powodowanych przez wysiłek. Często konieczne jest profilaktyczne, przed wysiłkiem, przyjmowanie leku. Nasilenie objawów. Napady astmy mają różne nasilenie. Niektóre są prawie niedostrzegalne, a te najcięższe mogą prowadzić do zagrożenia życia. Trzeba nauczyć się rozpoznawać ciężkie napady astmy, aby właściwie zareagować.
Większość z nas zna swoją chorobę na tyle, że wie, kiedy napad jest ciężki, kiedy nie ustępuje tak szybko, jak zwykle, i potrzebna będzie pomoc lekarza. Większość pacjentów nie ma bardzo ciężkich napadów choroby, dlatego warto zapamiętać kilka objawów, które powinny skłonić do pilnego wezwania pomocy. Objawy wymagające pilnego wezwania pomocy lekarskiej są to między innymi niemożność wypowiedzenia całego zdania, z powodu duszności można wypowiadać jedynie pojedyncze słowa, zawroty głowy i narastające zamroczenie, zmęczenie i narastająca senność, brak poprawy i dalsze nasilanie się duszności mimo stosowania szybko działającego leku rozkurczającego oskrzela. Więcej o objawach astmy. Objawy astmy oskrzelowej. Typowe objawy astmy. Czy przewlekły kaszel może być objawem astmy? Postępowanie w razie napadu duszności. Podstawową metodą doraźnego radzenia sobie z napadem duszności slash kaszlu jest przyjęcie jeden do dwóch wdechów szybko działającego leku rozkurczającego oskrzela. Więcej na ten temat, patrz, postępowanie w zaostrzeniu astmy.